Janczak.
No cóż, moi drodzy, pozostaje wam mi złożyć gratulacje, żeście byli półtora roku pilni, wytrwali, zaliczyliście 3 semestry, no i żeście Uniwersytet Małego Człowieka ukończyli. Myślę, że swoim kolegom młodszym przekażecie, czy warto próbować dowiadywać się nowych rzeczy, czy nie warto, to już od was zależy, jak żeście to odebrali, ale pozwólcie, że wam wręczę dyplomy ukończenia Uniwersytetu Małego Człowieka. Jakub Waśkiewicz, gratuluję ci serdecznie. Dwa dyplomy, semestr trzeci i uniwersytet. Gabriela Osińska, gratuluję tak samo serdecznie ukończenia uniwersytetu. Piotr Marciniak, gratuluję ci serdecznie ukończenia uniwersytetu. Julia Ochocińska, gratuluję ci serdecznie ukończenia uniwersytetu. Alan Kędzierski, gratuluję tak samo tobie serdecznie ukończenia trzech semestrów. Wiktor Kalinowski, gratuluję ci serdecznie. Wiktor Ignaczak, tak samo tobie gratuluję serdecznie. Dyplomu.
Ja wiem, ja spojrzę.
No myślę, że tutaj.